Ktoś ukrywa się za traumami, aby nie przyznać się do własnego wpływu na ciebie. To brutalna prawda, która, jeśli się nad nią zastanowisz, może rzucić światło na wiele aspektów twoich relacji. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie zdają się przenosić swoje lęki i niepewności na innych? Ta dynamika jest bardziej powszechna, niż myślisz. Kiedy ktoś odmawia skonfrontowania się ze swoimi własnymi ranami, często kończy się ranieniem tych wokół siebie. Co czujesz, radząc sobie z takimi sytuacjami? Zamieszanie, niepewność, brak pewności siebie? To nie pochodzi od ciebie, jest to reakcja na zachowanie drugiej osoby. Łatwo jest się zgubić w tej mgle, ale kluczowe jest zrozumienie, że to nie ty jesteś problemem. Ci ludzie mogą sprawiać wrażenie silnych na zewnątrz, ale za tą fasadą kryje się chaos nierozwiązanych emocji. Ukrywają się za traumami, często używając ich jako usprawiedliwienia, aby unikać odpowiedzialności za swoje działania. Czy kiedykolwiek czułeś się manipulowany, jakby twoje emocje nie miały znaczenia w obliczu bólu innych? To uczucie jest prawdziwe i musi zostać uznane. Musisz wiedzieć, że nie jest twoim zadaniem naprawiać kogoś, kto nie chce być naprawiony. Nadszedł czas, aby zajrzeć do własnego wnętrza i zrozumieć, że nie musisz nosić tego ciężaru. Prawda może być trudna do zaakceptowania, ale twoje pokoje i dobrostan są ważniejsze. Odpowiedzialność za uzdrowienie jest indywidualna i każdy musi się z nią zmierzyć sam. Teraz jest moment, aby podjąć decyzję. Możesz wybrać oddalenie się od tych, którzy nie są skłonni zmierzyć się ze swoimi własnymi traumami. To uwalniające, gdy zdajesz sobie sprawę, że masz moc ustanawiania granic. Nie daj się zwieść obietnicom zmiany, które nigdy się nie spełniają. Prawdziwa zmiana pochodzi z wnętrza, a ty zasługujesz na przebywanie obok tych, którzy są gotowi podjąć się tej pracy. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to jest to znak. Znak, że nadszedł czas, aby chronić siebie i priorytetowo traktować swoje emocje. Nie ignoruj rzeczywistości swoich doświadczeń. Zasługujesz na życie, w którym twoje emocjonalne potrzeby będą szanowane. Zasługujesz na pełne życie, wolne od iluzji. Pomyśl o tym i pamiętaj, to ty wybierasz. Możesz się zastanawiać, jak rozpoznać, kto naprawdę skrywa się za traumami. Jednym z najprostszych sposobów jest obserwacja wzorców zachowań tych osób. Często angażują się w niewspółmierne dyskusje lub czują się zaatakowane przez krytykę, która w rzeczywistości jest jedynie konstruktywną opinią zwrotną. Tego rodzaju reakcje mogą być wyraźnym znakiem, że osoba nie jest gotowa do radzenia sobie ze swoimi własnymi problemami. Kiedy zauważysz tę reakcję, zrób przerwę. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba projektuje swoje niepewności na mnie? To potężne pytanie. Rozpoznając tę dynamikę, możesz uniknąć poddania się negatywnym emocjom, które one przekazują. Pamiętaj, że twoje emocje są ważne i nie powinny być odrzucane.
Nie pozwól, aby cudza niepewność tłumiła twoją własną pewność siebie. Inną powszechną cechą jest manipulacja emocjonalna. Może się to objawiać na różne sposoby, takie jak emocjonalne szantaże czy zniekształcanie faktów. Jeśli często czujesz się winny lub odpowiedzialny za emocje innej osoby, czas przewartościować te relacje. Nie powinieneś nosić ciężaru cudzych wyborów. Każdy jest odpowiedzialny za swoje własne działania i reakcje. Możesz oferować wsparcie, ale prawdziwa zmiana musi pochodzić od osoby, która walczy wewnętrznie. Uznanie, że to nie ty jesteś problemem, jest kluczowe dla twojego emocjonalnego zdrowia. To nie oznacza, że powinieneś stać się niewrażliwy lub obojętny. Empatia jest fundamentalna, ale wiedz, gdzie postawić granice. Empatia nie powinna przekształcać się w samozaprzeczenie. Jeśli ciągle stawiasz potrzeby innych ponad swoimi, może to oznaczać, że znajdujesz się w towarzystwie kogoś, kto nie chce wziąć odpowiedzialności za swoje traumy. Zastanów się nad wpływem, jaki te osoby mają na twoje życie. Czy podnoszą cię na duchu, czy ściągają w dół? Czy twoje interakcje z nimi są wzbogacające, czy wyczerpujące? Ta refleksja jest kluczowa, abyś mógł podejmować świadome decyzje na temat tego, z kim chcesz się związać. Masz prawo wybierać, kto będzie częścią twojego życia i oddalać się od tych, którzy nie przyczyniają się do twojego dobrostanu. Wybór oddalenia się od osób, które nie są zaangażowane we własny proces leczenia, może być wyzwaniem. Możesz czuć się winny, zostawiając kogoś, kto cierpi. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że leczenie to osobista podróż. Nikt nie może tego zrobić za inną osobę. Kiedy priorytetem staje się twoje emocjonalne zdrowie, jesteś bardziej zdolny do pomagania innym w sposób, który nie zagraża twojej własnej stabilności. Często ludzie subtelnie projektują swoje traumy. Mogą robić komentarze, które wydają się nieszkodliwe, ale w rzeczywistości są odzwierciedleniem ich niepewności. Zwracaj uwagę na te szczegóły. Jeśli zauważysz, że ktoś ciągle sprawia, że kwestionujesz swoje własne emocje, jest to wyraźny sygnał, że ta osoba zmaga się z własnymi ranami. Porozmawiaj o swoich uczuciach. Jeśli czujesz się komfortowo, spróbuj bezpośrednio podejść do sytuacji. Powiedz, jak działania tej osoby na ciebie wpływają. Może to być ryzykowny krok, ale również może być transformujący. Bądź jednak świadomy, że ich reakcja może nie być taka, jakiej się spodziewasz. Niektóre osoby nie są gotowe słyszeć prawdy i mogą reagować defensywnie. Jest to ryzyko, które musisz być gotów podjąć, gdyż jest to część procesu ustalania zdrowych granic. Jeśli, dzieląc się swoimi uczuciami, dana osoba nie wykazuje zrozumienia lub chęci do zmiany, jest to mocny sygnał, że powinieneś przemyśleć te relacje. Nie czuj się zobowiązany pozostawać w sytuacjach, które nie są zdrowe. Czasami najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest odejście.
Jest to sposób dbania o siebie i szacunek dla swoich emocjonalnych potrzeb. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Wiele osób przechodzi przez podobne sytuacje i czuje się zagubiona. Rozmowa z zaufanymi przyjaciółmi, rodziną lub nawet terapeutą może oferować nowe perspektywy i pomóc potwierdzić to, co czujesz. Nie wahaj się szukać wsparcia, gdy jest to potrzebne. Wymiana doświadczeń może być wzbogacająca i dać jasność. Twój spokój powinien być twoim priorytetem. Masz prawo do życia wolnego od toksycznych relacji. Prawda jest taka, że zasługujesz na otaczanie się ludźmi, którzy szanują twoje emocje i są także gotowi pracować nad swoimi własnymi problemami. Tego rodzaju relacja promuje wzajemny rozwój i dobrostan. Ostatecznie decyzja o ochronie siebie należy do ciebie. Możesz zdecydować, kto zostaje, a kto odchodzi z twojego życia. Zmiana może być przerażająca, ale często jest konieczna dla twojego osobistego rozwoju. Życie jest zbyt krótkie, aby je marnować na relacje, które nie przynoszą radości ani spokoju. Jeśli doszedłeś aż tutaj, to jest wyraźny znak. Ostrzeżenie, abyś nie ignorował swoich przeżyć i uczuć. Masz moc, aby przekształcić swoje życie, ustalając granice i priorytetowo traktując swoje zdrowie emocjonalne. To potężny i wyzwalający wybór. Pomyśl o tym i pamiętaj. Podróż do uzdrowienia zaczyna się od ciebie. Możesz się zastanawiać, dlaczego niektórym ludziom trudno radzić sobie z emocjami. Często jest to związane z wzorcami zachowań ukształtowanymi od dzieciństwa. Niektórzy dorastali w środowiskach, gdzie wrażliwość była postrzegana jako słabość, co prowadziło do unikania emocjonalnej konfrontacji. Tego typu historia może tworzyć dorosłych, którzy zamiast mierzyć się ze swoimi problemami, projektują swoje niepewności na innych. Ważne jest, aby zrozumieć, że ta dynamika nie usprawiedliwia ich zachowania. Nie powinieneś akceptować bycia celem cudzych niepewności. Zdając sobie sprawę, że te projekcje nie są twoje, zyskujesz władzę nad swoimi emocjami. Ta świadomość może być przełomem w twoich relacjach. Uznając, że problem nie leży w tobie, możesz stworzyć emocjonalny dystans niezbędny do ochrony siebie. Jednym z kluczy do radzenia sobie z takimi sytuacjami jest ustalanie jasnych granic. Nie musisz akceptować zachowań, które ci szkodzą. Mówienie nie to umiejętność, którą można rozwijać i jest ona kluczowa dla twojego zdrowia psychicznego. Komunikując swoje potrzeby i granice, nie tylko się chronisz, ale także uczysz innych, co jest akceptowalne w twoim życiu. Ta praktyka może być trudna, zwłaszcza jeśli jesteś przyzwyczajony do priorytetowania dobrostanu innych kosztem własnego. Często czujemy się winni, ustalając granice. Możesz obawiać się, że to spowoduje konflikt lub odsunie ludzi od ciebie. Jednakże ważne jest, aby pamiętać, że zdrowe relacje są budowane na wzajemnym szacunku.
Poczucie winy nie powinno być czynnikiem decydującym w twoich decyzjach. Pomyśl o granicach jako formie miłości własnej. Chroniąc siebie, pozwalasz sobie na bycie w relacjach, które naprawdę są korzystne. Identyfikując manipulacyjne zachowania, takie jak emocjonalny szantaż, istotne jest, aby reagować w sposób asertywny. Jeśli ktoś próbuje sprawić, byś poczuł się odpowiedzialny za jego emocje, nadszedł czas, aby zakwestionować tę dynamikę. Zadaj sobie pytanie, dlaczego czuję się tak? Rozważając to, możesz odkryć, że manipulacja emocjonalna wpływa na twoją percepcję samego siebie. Nie pozwól, by cię to definiowało. Emocje innych nie są twoją odpowiedzialnością. Porozmawiaj z osobami, które są ci bliskie. Podziel się swoimi doświadczeniami i uczuciami. Często przyjaciele i rodzina mogą oferować wsparcie i zewnętrzne spojrzenie, które może pomóc wyjaśnić sytuację. Mogą oni pomóc w uznaniu twoich doświadczeń i wzmocnić ideę, że nie jesteś sam w tej podróży. Tworzenie sieci wsparcia jest kluczowe, gdy masz do czynienia z osobami, które projektują swoje traumy na ciebie. Inną strategią jest praktykowanie autoafirmacji. Przypomnij sobie swoje cechy i wartość, którą wnosisz do relacji. Kiedy ktoś próbuje stłumić twój głos lub emocje, potwierdź siebie. Mówienie głośno tego, co czujesz i czego potrzebujesz, może być potężnym krokiem. Pomaga to nie tylko umocnić twoją pozycję, ale także działa jako przypomnienie dla ciebie samego, co jest prawdziwe w twoim życiu. Dodatkowo zwróć uwagę na to, jak się czujesz po interakcji z konkretnymi osobami. Relacje powinny cię wzmacniać i dodawać otuchy. Jeśli często czujesz się wyczerpany lub zaniepokojony po tych interakcjach, jest to wyraźny sygnał, że coś jest nie tak. Zdrowie emocjonalne jest ważnym wskaźnikiem jakości twoich relacji. Nie ignoruj tych sygnałów. Są one kluczowe, abyś mógł ocenić, kto zasługuje na miejsce w twoim życiu. Czasami trzeba podjąć bardziej radykalne kroki i całkowicie odsunąć się od toksycznych relacji. Ta decyzja może być trudna, zwłaszcza jeśli istnieje historia lub głębokie więzy emocjonalne. Jednak twoje dobro powinno być priorytetem. Nie musisz nikomu tłumaczyć swojej decyzji. Życie jest zbyt krótkie, aby czuć się uwięzionym w relacjach, które nie przynoszą szczęścia. Droga do wyzdrowienia może być długa i pełna wyzwań. Możesz przechodzić przez okresy samotności, oddalając się od osób, które nie przyczyniają się do twojego zdrowia emocjonalnego. Samotność ta, jednakże, może prowadzić do głębokiego samopoznania. To cenny czas na ponowne połączenie się ze sobą i zrozumienie, co naprawdę ma znaczenie w twoim życiu. W momentach samotności szukaj zajęć, które karmią twoją duszę. Może to obejmować hobby, ćwiczenia lub nawet medytację.
Znajdź sposoby na zdrowe wyrażanie swoich emocji. Koncentrując się na swoim rozwoju osobistym, tworzysz przestrzeń do przyciągania ludzi, którzy są w harmonii z twoimi potrzebami i wartościami. Praktykuj dbanie o siebie. Poświęć czas dla siebie, aby reflektować i odnawiać siły. Zasługujesz na ten czas. Dbanie o siebie to nie egoizm, to potrzeba. Koncentrując się na trosce o siebie, stajesz się silniejszy i bardziej zdolny do radzenia sobie z trudnościami, które niesie życie. Pamiętaj, że twoja wartość nie zależy od aprobaty innych. Zasługujesz na miłość i szacunek, niezależnie od tego, jak zachowują się inni. To jest prawda, którą musisz zinternalizować. Każdy jest odpowiedzialny za swoją własną drogę do wyzdrowienia i nie powinieneś być nosicielem emocji innych. W końcu decyzja o chronieniu siebie i priorytetowym traktowaniu swojego zdrowia emocjonalnego to potężny wybór. Ustanawiając granice i oddalając się od osób, które nie są gotowe pracować nad własnymi problemami, robisz znaczący krok w kierunku swojego dobrostanu. Ta podróż może być pełna wyzwań, ale jest niezbędna dla twojego szczęścia i rozwoju osobistego. Jesteś autorem swojej historii i zasługujesz, by żyć pełnią i autentycznością. Pamiętaj, że zmiana to proces. Możesz nie zauważyć natychmiastowych wyników, ale każdy krok, który podejmujesz w kierunku swojego dobrostanu, jest inwestycją w twoją przyszłość. Uznanie, że musisz oddalić się od toksycznych relacji, to ważne osiągnięcie, ale prawdziwa praca zaczyna się, gdy zdecydujesz się działać. Pierwsza faza to rozpoznanie, ale potem przychodzi wdrożenie. To wymaga odwagi. W wielu sytuacjach możesz czuć się jak intruz, wyznaczając granice. Może pojawić się poczucie winy lub strach przed zranieniem drugiej osoby. Niemniej jednak pamiętaj, że twoje potrzeby emocjonalne są równie ważne. Nie powinieneś czuć się odpowiedzialny za reakcje innych. Każdy ma prawo szukać własnego uzdrowienia i nie powinno się to odbywać kosztem ciebie. Skutecznym podejściem do radzenia sobie z ludźmi, którzy projektują swoje niepewności, jest jasna komunikacja. Kiedy poczujesz się komfortowo, wyraź, jak określone działania wpływają na twój dobrostan. Rozmowa o twoich uczuciach może być katalizatorem zmian. Jednak bądź przygotowany na możliwość, że druga osoba nie będzie chciała słuchać. Jeśli tak się stanie, będziesz miał potwierdzenie, że musisz ponownie rozważyć te relacje. Na dodatek interakcje społeczne powinny być wzbogacające. Jeśli zauważysz, że rozmowa zawsze kończy się konfliktem lub niepewnością, przemyśl potrzebę kontynuowania tej relacji. Nie chodzi tylko o to, co inna osoba wnosi do twojego życia, ale także o to, co jesteś gotów zaakceptować. Asertywność to potężne narzędzie.
Za każdym razem, gdy ktoś próbuje pomniejszać twoje emocje lub manipulować tobą, potwierdź swoją wartość. Mówienie na głos o swoich potrzebach może wzmocnić twoją pozycję i pomóc stworzyć zdrową przestrzeń dla ciebie. To nie jest tylko kwestia ochrony siebie. Chodzi również o uznanie własnej wartości. Kiedy oddalasz się od osób, które nie są gotowe stawić czoła swoim własnym ranom, otwierasz przestrzeń dla zdrowszych relacji. Może to być trudny proces, ale jest konieczny. Zasługujesz na to, aby być otoczonym ludźmi, którzy są zgodni z twoimi wartościami i którzy również dążą do osobistego rozwoju. Praktyka dbania o siebie jest kluczowa. Zarezerwuj czas dla siebie, aby zadbać o swoje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Angażuj się w czynności, które przynoszą radość i spokój. Może to obejmować hobby, medytację lub nawet chwilę ciszy na refleksję. Dbanie o siebie to nie luksus, to podstawowa potrzeba. Kultywuj zdolność do mówienia nie. Jest to niezbędne do ochrony swojej przestrzeni emocjonalnej. Naucz się rozpoznawać, kiedy coś przestaje służyć twojemu dobrostanowi. Każde nie, które mówisz czemuś lub komuś, co nie wnosi wartości do twojego życia, jest tak dla twojego zdrowia emocjonalnego. Budowanie sieci wsparcia to kolejna ważna strategia. Otocz się ludźmi, którzy cię rozumieją i mogą zaoferować zewnętrzną perspektywę. Przyjaciele i rodzina, którzy szanują twoje emocje, mogą stanowić wsparcie w trudnych chwilach. Dzielenie się swoimi doświadczeniami przynosi ulgę i walidację, pokazując, że nie jesteś sam w swoich uczuciach. Z czasem zauważysz, że relacje w twoim życiu staną się zdrowsze. Jakość interakcji, które masz, się poprawi, ponieważ będziesz otoczony ludźmi, którzy naprawdę się przejmują. Te związki są czymś więcej niż powierzchowne. Są oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. W miarę jak oddalasz się od osób, które nie są gotowe stawić czoła swoim traumom, stajesz się też przykładem. Twoja odwaga w priorytetyzowaniu swojego zdrowia emocjonalnego może zainspirować innych do zrobienia tego samego. Często ludzie tylko czekają na kogoś, kto pokaże, że możliwe jest wyznaczanie granic i priorytetowe traktowanie własnego dobrostanu. Pamiętaj, że droga do uzdrowienia jest indywidualna. Każdy ma swoje własne tempo i własne zmagania i to jest całkowicie do zaakceptowania. Najważniejsze jest, abyś był zaangażowany w swoją podróż, szanując swoje uczucia i potrzeby. Na koniec, nigdy nie lekceważ siły swojej decyzji. Wybór, aby się chronić i priorytetowo traktować swoje zdrowie emocjonalne, jest aktem miłości własnej. Robiąc to, nie tylko przekształcasz swoje własne życie, ale także tworzysz środowisko, w którym mogą kwitnąć zdrowe relacje. To jest prawdziwa istota osobistego wzrostu. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zachowaj to, co dotknęło dziś twojego serca.
I, jeśli to ma sens, podziel się tą historią z kimś, kto też tego potrzebuje.